A ta druga edycja, tam zbiłaś swoją tą złotą kulę. Wracając wspomnieniami, jaki to był dla ciebie okres?
No to właśnie e, zdałam sobie wczoraj sprawę, że to już jest dziewiąty sezon. Ja byłam na tym początku pierwszy, drugi. To jest takie coś nowego, niesamowitego. Każdy wow, jaki szał. E, bardzo miło to wspominam. E, i też fajnie, bo wygrałam tak jakby przyjaźnią, takim kumpelstwem i mm, no, zaufaniem, więc to, to super, że udało mi się takie coś zrobić. E, no, niesamowite, powiem ci, to jest.
Utrzymujesz kontakt cały czas z Arturem?
E, Mamy bardzo dobry kontakt, tak. No trochę się mijamy, ale zawsze tak ktoś sobie zaczepi się, zadzwonimy, widzimy się, więc mamy dobry kontakt.
Mów- Mówisz, że to już dziewiąta edycja, ten czas zleciał, obserwujesz właśnie te edycje, jak one się też no, rozwijają, bo każda edycja coś nowego wnosi w życie hotelu Paradise.
Powiem ci, że troszkę się zgubiłam, bo to już jest tyle tych, no niby cztery lata chyba już tak minęły, to jest, a już tyle tych sezonów. Pierwszy, drugi, trzeci kocham i później już totalnie się pogubiłam. Teraz trochę obejrzałam dziewiątego, y, dziewiątego sezonu, no i do, dają radę, dają radę, jest dobrze.
Była, jak wchodziłaś do tego hotelu Paradise, czułaś taką, że będziesz tam rywalizowała z innymi kobietami. Czy była ten czucie tej adre- adrenalina i też ta konkurencja?
E, Najfajniejsze jest to, że ja się cieszyłam, że jadę odpocząć, że ja nie muszę iść do pracy i przede wszystkim, bo ja uwielbiam się zawsze nagrywać, że będą mnie nagrywać. Ja mówię, no bo to było moje marzenie.
Że twój świat.
Tak, to jest mój świat. Ja mówię, czego chcieć więcej? Jadę sobie na wakacje, jeszcze wszystko pod nosem yy, i w ogóle nie myślałam o takiej konkurencji, ale po jakimś czasie, jak już ktoś odpadł, ja mówię, ojej, to już warto by było zostać, bo szkoda w ogóle. No i się udało. Dzięki Arturowi tak naprawdę też, no.
A jak się pojawiał nowy mężczyzna, było w głowie, kurczę, no fajny chłop, facet wchodzi, czy jednak skupiałaś myśli na tym jednym partnerze, który, no czułaś coś w sobie, że jednak jest ten jakieś motyle w brzuchu?
No, motyle były może do jednej osoby przez chwilę, ale z Arturem tak no połączyło nas takie zaufanie i wiedziałam, że mogę na niego liczyć. Zdziwiłam się, że właśnie on tak bardzo fajnie mnie traktował, bo podobno on był niegrzeczny wcześniej, no tego nie wiedziałam, ale później i mi podpowiadał, w co się ubrać i jak to, i tamto. No dbał o mnie jako jajeczko, więc jestem bardzo wdzięczna. <laughs>
Kiedy wróciłaś z rajskiej wyspy, obejrzałaś swoją całą edycję?
O Jezus, pięćset razy oglądałam, uwielbiam to oglądać, a najbardziej lubię takie, co są e, nie w telewizji, tylko były takie bonusy, ale już tego nie ma. Tam było dopiero fajnie.
Po dziewięciu edycjach byś coś, obserwując jak się rozwija, czy byś coś zmieniła w hotelu Paradise?
Żeby zwierzęta tam były <laughs> więcej, bo tam było chyba chałka, ja też mam chałkę, nie, budyń tam był. No, jak są zwierzaczki, to jest lepiej, a tak to nie ma co zmieniać, <laughs> wszystko jest super.
Ale jednak myślisz, że co, co by takiego byłoby ciekawszego? Może jakaś nowa rywalizacja, nowa konkurencja, coś, coś totalnie innego.
No, właśnie, coś można wymyśleć, ale nie wiem. <laughs> Wystarczy, już jest wystarczająco. Za- Teraz też przecież pozmieniali różne rzeczy, więc... A o, to było też fajne, że od razu były pary mm, w tym sezonie. To, to właśnie się nie spodziewałam tego, ale też dobrze, że...
To była cie- dla nich jest ciężej, ponieważ no od razu wruszają z parą.
No właśnie też się zastanawiam. Może i dobrze na początek. <laughs> No.
Jesteście Hotele Paradise, w tej edycji nie ma Love Island. Myślisz, że to y, zaplusowało dla bardziej Hotel Paradise, że zwiększyła się ta oglądalność?
Oj, wydaje mi się, że Hotel Paradise ma naprawdę dużą oglądalność. Ludzie to lubią. Moja mama jest fanką, babcia, wszyscy są, więc Polacy lubią Hotel Paradise.
E, Zawodowo zajmujesz się e, ko- kosmetykami, paznokciami, razem z swoim Piotr.
Tak, z moim bratem. Mój brat ma piękny salon fryzjerski w centrum Warszawy na ulicy Bagatela i potem właśnie po programach właśnie mój były partner i siostra namówiły mi, żebym otworzyła Ata Place. Więc mówię, no dobrze, czemu nie? Bo akurat znalazło się miejsce i mam tam swój, e, swoją taką połowę beauty i robimy makijaż permanentny, e, kamuflaż blizny, bielactwa, no takie mikropigmentacje i są dla kobiet i dla mężczyzn i wszyscy są szczęśliwi. No i działam ciągle w tym. Tak, przepraszam.
Ciężko, w- ciężko wpadają, e, tam wpadają do was gwiazdy?
Zdarza się, tak, tak, były. Patrzę, czy, przypominam sobie, czy ktoś był z hotelu Paradise u nas. Mm, o, już nie mogę sobie przypomnieć, ale z mojego tego wcześniejszego programu One Night Squad, bo jeszcze można go obejrzeć na playerze, to tak wszyscy przychodzili. Stifler, nie Stifler, Magdzia z Big Brothera, to tak, to oni przychodzili.
I c- bardziej są wymagające takie osoby, które są znane i no wiadomo, przed kamerą często występują?
Tak. I są niewdzięczni. No.
Stifler na przykład?
Nie, Stifler wdzięczny, bardzo, bardzo, bardzo. No, tylko mówię, że bardziej tacy influencerzy. Ale na przykład Marcelina Zawadzka to super się, chciałam się, super się zachowuje. Naprawdę jest szacunek do pracy, jest wdzięczna i, i fajnie właśnie, czy Sandra Kubicka, co u nas była. No ale ta młodzież to trochę taka niewdzięczna, bo, bo im się należy, więc jak nie pracowali, im się należy. No dobrze, rozumiem.
Jakie plany teraz na przyszłość?
No na razie mamy ten salon i zobaczymy. No tak naprawdę to wiesz, że nie wiem. Się zastanawiałam ostatnio, że już wszystko zrobiłam tak jakby co chciałam. No i teraz może już tą miłość by znalazł. <laughs> No.
No właśnie, jest ten czas na tą, e, szukanie tej miłości?
Lepiej nie szukać, sama przyjdzie chyba. Jak coś się to szukam. <laughs> No, ale zobaczymy, zobaczymy.
A myślałaś kiedyś, żeby z- wziąć udział w zagranicznych edycjach, na przykład Hotel Paradise albo Love Island?
Ale to by było super. Boże, jakie to by było cudowne. Jakbym była w, w tamtym miejscu za granicą, co teraz właśnie w Paradise, o Jezu, to był siwy dym. <laughs>
Czyli teraz wiesz, myśl, szukaj castingów i może zgłoś się i ruszaj.
Wiem, ale ja, ja muszę, wiesz, ja mam tyle do powiedzenia, a nie mam e, tego angielskiego takiego, wiesz, moich dziwnych tekstów. Nie wiedziałabym, idę się szkolić i, i, i wyjeżdżam.